To nice. Ogólnie sytuacja jest ciężka. Powiedziałbym, że bardzo. Bardzo jest ciężka sytuacja. Żebym ja jeszcze widział, gdzie są przeciwnicy. No nie widzę, sorry, nie będę się narażał. Na wyrwanie, jak nie widzę, gdzie jest przeciwnik, to jest bez sensu. Tam jest następny. Wszędzie już są, na plecach moich. Super ogólnie. Trzeba jeszcze plecy sprawdzać regularnie. No nie widzę go, no nie mogę nic mu zrobić, no bo go nie widzę, no. Tam u góry ktoś jest. Niby. Niekoniecznie. Tam jest przeciwnik. Tiger. Dostał. Patrzę plecy. Nic się na razie nie dzieje. Patrzę tutaj, nic się na razie nie dzieje. Dobra. Najważniejsze jest patrzeć plecy. Okej. Dostał. Idealnie pozbyłem się następnego wrzoda na tyłku. Aha, mamy tam jednego już prawie na respie, no to nie fajnie. O, oni tam będą gdzieś, myślę, się wychylać tutaj. O, delikatnie. Sprawdzić, czy kogoś tutaj nie ma. Na razie nie widzę. Dobra. Na spokojnie. Jest ogarnięta sprawa, nawet w miarę. Boję się tylko samolotów, bo są wkurzające. Czy tam ktoś jest? Tak, są. Cel nie został uszkodzony. No to niedobrze.
Zasmokowali się. Trzeba uważać. Jak smoke tylko zniknie, to trzeba któregoś położyć. Na pewno tam są dalej. Ale nie wiem, czy Hetzera przebije tego. Nie Hetzer. Dostał idealnie, świetnie, tak dokładnie jak chciałem. Czy jest tam Tiger jeszcze? Tego nie wiem. Nie mam karabinków nawet, żeby sprawdzić. Nawet. Tam jest kolejny Hetz. Dobra. Weszło idealnie. Dobra, robię co w mojej mocy. Okej, dobra, czyli tu na razie będzie czysto. Czysto, czysto. Ktoś tam jest. Dobra. Ile ich tutaj? No nie wiem, czy jechać do przodu. Mogą zaraz się zrespić. Faktycznie będzie dość ryzykowne. Tym bardziej, że wroga drużyna przejmuje strefę A. Czyli ktoś tam jest. Ewidentnie. A ja nie widzę, kto to. Dobra, widzę. No, nie widzę. W sensie muszę troszeczkę większą popraweczkę wziąć. Dostał. Dobra, żeby nie dostać z jakichś innych tutaj okolic. Dobra, jadę. Wydaje mi się, że już na dość się pokampiłem i nie trzeba tutaj już więcej kamperiady robić. Znaczy niby do tego te deki są stworzone, nie? Ale też bez przesady, bo bitwy byłyby nudne w jakiś tam sposób. A chyba nie o to chodzi. Asysta, świetnie. Nic tutaj nie ma na razie. Nie wiem, czy tutaj sobie postoję może na razie. No nie ma nic szczególnego. O, widzę. Widzę, widzę. Dostał z podpaleniem i asysta, spoko. Tam są peloty. To niestety nic na to nie poradzę. Już, ale no przyjemnie nawet i tak się grało. Może ktoś jeszcze wyjedzie. Ja się tutaj cofnę tak, żeby mieć lepszy kąt troszeczkę. Okej.
No ale nie widać, żeby ktoś chciał się ruszyć, a szczerze powiedziawszy, nie chce mi się już jechać. Myślę, że całkiem tutaj nawet postrzelaliśmy. Nie było najgorzej. Może ktoś jeszcze gdzieś tu przyjedzie. No, obawiam się, że to już będzie koniec. Chyba że ewentualnie ktoś może się jeszcze pojawi tutaj z prawej strony, albo zabije mnie samolot i będzie ogólnie fajnie. No. Widzę, że uwzięli się dość mocno na mnie. I ja nic za bardzo z tym nie zrobię. Jak taki jest mój koniec tutaj zaplanowany, no to nic nie poradzę na to. Wydaje mi się, że po prostu... A, udało się. No to spoko. Taka to była bitewka. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, zostawcie komentarz i cześć!